Uuu, śmigus dyngus! Jeden jest poniedziałek w całym okrągłym roku, gdy ze śmiechu od rana mamy zrywanie boków. Jak tradycja ludowa z dawien dawna nam każe, dzień ten, jak straż ogniowa, mokrych dostarcza wrażeń. Woda leje się ciurkiem z kranu, co jest w łazience, w prawo i w lewo kurkiem kręcą rączki dziecięce. Psika siostra braciszka z plastikowej cytrynki piszczą przy tym jak myszki, krzyczą i stroją minki. Mokro w ten poniedziałek, śmiesznie i rozrywkowo. I tak będzie dzień cały, bo dzisiaj jest dyngusowo! Śmigus, dyngus, śmigus, dyngus, śmigus, dyngus, śmigus, dyngus. Aaa, śmigus, dyngus.